Witajcie. Tak powszechne jest mówienie do siebie i do innych, by ogarniać to życie. A co by w nas się mogło pojawić w myślach, odczuciach, gdybyśmy sobie powiedzieli, że już nie musimy ogarniać życia. Ono samo w sobie żyje, płynie i się ogarnia. No ja myślę, że u wielu z nas mogłoby się pojawić od razu myślenie, no jak to? Nie ogarniać życia? Trzeba ogarniać to wszystko. Jak nie będę ogarniał, to wszystko się zawali. A pogmatwa. Chcę wam powiedzieć, że tak sobie patrzę, myślę, czuję, odkrywam, doświadczam i, zas- i dochodzę do takiego dostrzegania, że im bardziej chcemy ogarniać to życie, tym bardziej się ono komplikuje. Tym bardziej wchodzimy z takimi zapusz- z takim zapuszczaniem korzeni w iluzji. No właśnie, kiedy odpuszczamy sobie ogarnianie życia, to wypukuje się z naszego życia iluzja. Wtedy pojawiają się te nasze wszystkie przywiązania, które nas tak mocno trzymają i zmuszają do takiego a in-, i innego zachowania, gdzie tak naprawdę stajemy się takimi niewolnikami tych zachowań. Tego, że muszę to, to i tamto, by ogarnąć życie, bo inaczej się zawali. Życie samo w sobie się nie zawali. Jedynie co to może się zawalić ta konstrukcja budowana na piasku w postaci iluzorycznych przywiązań, w takim myśleniu, że to jest mi potrzebne do szczęścia. I widzicie, to jest dla mnie takie bardzo istotne, takie proste sformułowanie. Odpuścić sobie ogarnianie życia, bo głęboko w sobie wiemy, że to życie samo w sobie się układa, ogarnia. A my w takiej swojej rdzennej esencji, energii możemy wtedy się przejawiać. No dobrze. Ktoś powie, no zaraz, zaraz, ogarniać życie, nie ogarniać go? I co ja mam robić, kiedy zacznie wszystko się walić? Bo umysł w swoich lękowych osłonach, ochronach od razu tutaj zaczyna generować różne historie. No jak nie zrobię tego czy tamtego, to się coś pierdyknie, pomiesza.
Jak nie zapłacę rachunku na czas, to coś stracę. Widzicie, to, co jest takie dla mnie istotne, to taki spokój w przepływie. Często to ogarnianie, które tak bardzo hodujemy w swoim życiu, ono jest takim czymś, takim elementem, który powoduje, że my się spieszymy, że my się stresujemy, że my się napinamy, że my wciąż szukamy jakichś rozwiązań, kiedy one cały czas są obok nas, ale w tym swoim szukaniu wręcz już ich nie widzimy. I kiedy robimy coś w tej harmonii z samym sobą uczuć, myśli, ciała, które jest w rozluźnieniu, a nie w permanentnym zacisku, to robimy w swoim tempie, w swojej radości, pasji, a każdy jest inny. I nie ma tam takiego szablonowego zmierzenia, że każdy ma tak czy inaczej w takim tempie zachowywać się. Widzicie, kiedy sobie pozwalamy na taki przepływ, takiego wsłuchania się w siebie, to dzieje się coś, co uwalnia wiele energii kreatywnej, energii radości, wdzięczności. Kiedy puszczamy te wszystkie próby ogarniania życia, które samo w sobie chce się ogarniać, to nagle w tym plecaku, który niesiemy przez życie, dużo ubywa. Dużo ubywa. I możemy czuć, że to, co ogarnia się samo w sobie, to jest życie w nas. Inaczej mówiąc, na przykładzie próbujemy ogarnąć swoje zdrowie. Robimy to czy tamto, jemy to czy to i w, w takiej intencji, żeby sobie zrobić dobrze, zadbać o zdrowie, a tak naprawdę proste wsłuchanie się w sygnały z ciała, które potrzebuje ruchu, kontaktu z naturą, które potrzebuje takiego, a nie innego jedzenia, czy nie jedzenia. To wszystko, kiedy w takim wsłuchaniu się przejawi w naszym życiu, my po prostu widzimy, że ono samo wręcz nas wiedzie uczuciem, to nasze ciało, nasze życie W takim ogarnianiu się. Ono nam wręcz podpowiada, byśmy się nie napinali, ale nie stresowali, zwalniali, nie przywiązywali się do rzeczy, które są ulotne, nie szukali konkr- kolejnej chwilowej ekstazy, jakiejś dopaminowej ekstazy, bo ona jest takim szukaniem czegoś, co się szybko roz, rozcieńcza, znika. Tak wtedy zaczynamy dostrzegać, co jest taką wartością w nas, która jest. I owszem, możemy różne rzeczy doświadczać. I tej dopaminy też. Mnóstwo rzeczy jest wokół nas, które możemy doświadczać zmysłowo. Stworzeni do tego jesteśmy, by kochać, doświadczać. <laughs> Tylko czy to coś, co w nas zaciska się na myśl, że muszę ogarnąć życie, czy to jest to coś, co tak głęboko w sobie chcemy? Czy może jest czas na to, by zacząć wzrastać, rozszerzać się w dostrzeganiu tego, że gdy pozwalamy, to życie się ogarnia samo i przychodzą sytuacje, które rozwiązują coś, co ten nasz umysł, który chce to coś ogarnąć, nie był w stanie tego ogarnąć, kiedy pozwalamy na rozluźnienie. No może jeszcze tylko dodam, no ktoś powie, no dobrze, to niech się samo ogarnia, ja zostaję w łóżku i nie będę nic robił. I też tak można. I zostań, zobaczysz, jak długo tam wytrzymasz. Bo tak naprawdę życie w nas chce płynąć, chce doświadczać. A sygnały z ciała i tak cię wyciągną z tego łóżka, na przykład do toalety. <laughs> I widzicie, tak zatrzymując się, rozglądając się wokół i co wokół mnie tak magnetycznie przyciąga, że kiedy pomyślę sobie o tym, kiedy zwrócę na to uwagę, to mnie to rozluźnia. Kiedy ciało samo w sobie daje mi kompas, informację, chce się wydarzyć życie w doświadczeniu zmysłowym.
Więc jak? Bawimy się dalej. Najlepszego dla wszystkich. Hej.